Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku. Jestem dzisiaj nad Jeziorem Gałęźnym w Kościerzynie. No, jest to jezioro dość małe. Łowi się tu dość niewygodnie, bo roślinność jest dość bujna, że tak powiem. No, łowiłem dzisiaj na metodę, na dwie wędeczki, zresztą wszystko świetnie widzicie. Różne pelety, dumbelsy. Yy, ale szału nie ma. Złapałem dwa dość, powiedziałbym, średnie jazie. Zaraz je wspólnie wypuścimy. Trzymałem je w siatce tylko po to, żeby zobaczyć na koniec, co się złapało. A nic im tu nie było, siatka spora. Także zaraz je wypuścimy. Położę je tutaj na trawce, bo maty mam w samochodzie, albo jeszcze inaczej zrobimy. Tak one wyglądają. Ciach. Proszę, nie wiem, czy to widać. Ta siatka troszkę tak, o. Takie jazie i okonek taki mały mi nawet wziął. Nic tam nie pikało, ściągam, okoń siedzi. Eee, no to chodźcie chłopaki, będziemy was puszczać. Będziemy was wypuszczać. Nie są to aż takie olbrzymy, ale takie rybki są. Fajne. Niech cieszą kolejnych wędkarzy. Co chłopaki? Dziękować. Spadajcie. Spadajcie. Ucieczka. Został nam ten malutki rodzynek. Chodź no tu kolego. I na drugi raz nie pchaj się na takie grube wędki. Nie powinno cię być w ogóle w tej siatce. O, ucieczka. Ciu, ciu. No, spadaj. Także polecam to łowisko. Jest to woda P Z W. Ale trzeba znać tu miejsca. Muszę tu jeszcze troszkę poszukać, poszukać. W końcu tego karpia tutaj złapię. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.